Pierwsze Międzynarodowe Forum Ekologiczne w Kołobrzegu to doskonałe miejsce dotyczące dyskusji o najważniejszych wyzwaniach związanych z ekologią, ze środowiskiem, z nowymi technologiami, ale to również miejsce, w którym podsumujemy wszystko to, co się w Polsce wydarzyło przez ostatnie 25 lat.
Jako główny inspektor ochrony środowiska, zarazem dyrektor morski Rzeczypospolitej Polskiej, bardzo gorąco Państwa zachęcam do udziału w Forum Ekologicznym w Kołobrzegu w dniach 16-18 września bieżącego roku. To bardzo atrakcyjna impreza, zarówno z uwagi na program, jak i szereg imprez towarzyszących dla szeroko zainteresowanego sprawami ekologii i sprawami ekologii Morza Bałtyckiego społeczeństwa.
Wydaje mi się, że udział zarówno przedstawicieli wysokich urzędów centralnych czy szefów urzędów centralnych, przedstawicieli środowiska naukowego, jak również samorządowego oraz biznesu pozwoli na przedyskutowanie i zapoznanie się, co nurtuje poszczególne środowiska i jakie są możliwe do znalezienia drogi rozwiązania problemów, które rzeczywiście w tej chwili są najważniejsze.
Ważne jest forum ekologiczne, ważny jest w nim udział. W Polsce ciągle odczuwamy niedostatek dyskusji, rozmowy, wymiany doświadczeń w obszarze ekologii, a w szczególności w obszarze gospodarki wodnej. Gospodarka wodna jest ważnym, istotnym obszarem, który wymaga udziału wszystkich w tym, aby poprawiło się bezpieczeństwo powodziowe, aby poprawiła się jakość wody, abyśmy wreszcie mogli z wody korzystać bezpiecznie.
Przygotowany program daje możliwości podyskutowania zarówno o sprawach bezpieczeństwa powodziowego, ochronie przyrody, wdrażaniu ustawy o odpadach, a także wiele innych zagadnień, które mogą zainteresować państwa.
Proszę Państwa, liczę, że forum wesprze ochronę wód Bałtyku, że będzie poruszać sprawy śmieci morskich, będzie poruszać sprawy terenów ochronnych nad Bałtykiem, będzie wreszcie dyskutować na temat ograniczania spływu zanieczyszczeń lądowych do akwenu morskiego Bałtyku.
To również miejsce, w którym podsumujemy nasze dziesięcioletnie uczestnictwo w Unii Europejskiej. Polska wykorzystała swoją szansę również w obszarze dotyczącym środowiska. Warto uczestniczyć w tym spotkaniu.
Proszę Państwa, wierzę też, że po utrwaleniu się tej imprezy zapisze się ona na stałe w kalendarzu imprez ekologicznych w Polsce i Kołobrzeg stanie się słynny nie tylko z festiwalu piosenki żołnierskiej, ale właśnie z forum ekologicznego.